Paweł.
<laughs> Czekaj, nie, nie, nie tak.
Nie tak, jeszcze raz.
Jeszcze raz, dobra.
<laughs>
Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Wita Was ksiądz Paweł
i ksiądz Piotr.
Może na początku już przekażę Tobie atrybuty, które przynależą się świętemu Pawłowi, czyli Słowo Boże, bo tak jest przedstawiane na obrazach, na ikonach święty Paweł z księgą Pisma Świętego i z mieczem.
I dziękując za to Słowo Boże, też przekazuję atrybut, którym jest przedstawiany święty Piotr. Tobie, Piotrze, dam klucze Królestwa Niebieskiego. Klucz!
Czy to klucz od kościoła?
To jest klucz od sejfu.
<laughs> Od sejfu.
Miej klucze, bo tu jest Petrus, ty jesteś Piotr, opoka. I na tej opoce zbuduję mój kościół, mówi Chrystus do twojego patrona.
Co otworzy, będzie otwarte, co zamknie, będzie zamknięte. Dwóch apostołów, którzy są nazywani takimi filarami Kościoła, Piotr i Paweł, no zwykle zestawiani dwaj razem. Są takie piękne ikony, które pokazują, że ich dwóch podtrzymuje budowlę Kościoła. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej, no mocarze. Ale oni pokazują też, jakby reprezentują dwa podstawowe powołania w Kościele. Intra ecclesia i extra ecclesia, <laughs> czyli wewnątrz Kościoła utwierdzaj, umacniaj braci w wierze, a Paweł pośle go daleko, do pogan.
Ekstra.
Ekstra, poza, poza, czyli żeby innych uczynił też Kościołem, żeby ich wprowadził do tej Bożej owczarni. Dwa podstawowe powołania: umacniać wierzących, ale iść do niewierzących. I to, co zauważam w przypadku Piotra i Pawła, ważne jest to, że mieli dary, talenty i wady, i zalety. Ale najważniejsze u nich było to, kim jest dla nich Jezus Chrystus. Czyli to, co mówi Ewangelia, ona nawiązuje tu do Szymona Piotra, ale wiemy, że jak Szaweł zmierzał do Damaszku, kim jesteś, Panie? Kim jesteś? Ja jestem Jezus Chrystus, którego Ty prześladujesz. I to było siłą ich, nie tyle jakieś dary, które mieli, ale to, kim był dla nich Chrystus, jak wielką rolę przypisywali Jezusowi w swoim życiu, jak wielkim go uczynili, jak wielką wartością, nie? Czyli kim jest dla nich Jezus Chrystus, to była siła i to decydowało o skuteczności ich posługiwania wśród wierzących, jak i wśród niewierzących. Kim jest Jezus Chrystus? To jest podstawowe pytanie, ale kluczowe pytanie.
Kluczowe. O właśnie, kluczowe i Słowo Boże nam odpowiada, ale Jezus właśnie pyta, no, twojego patrona, tak? Szymona Piotra, za kogo uważają Syna Człowieczego, nie? I kim ty jesteś dla mnie? I tak jak mówisz, i Piotr, i Paweł, Piotr, Szymon Piotr, Szaweł Paweł. Dla nich siłą jest Chrystus. Przecież mój patron, święty Paweł, wypowiada tę myśl. Dla mnie żyć to Chrystus. Dla mnie.
I on tego Chrystusa, wszystko.
Wszystko inne uznaje za śmieci, ze względu na najwyższą wartość poznania Jezusa Chrystusa.
Jezusa Chrystusa.
Mhm.
I Piotr i Paweł to taka dobra drużyna. I nawet tu w Górze Słowa. Piotr i Paweł, i siostra Agata.
I siostra Agata ostatnio.
Ale mamy też no, wielkich świętych patronów. Mówisz, to są dwa filary Kościoła. I jest potrzebny ten klucz. Mówię, dzisiaj papież Leon XIV to jest ten Piotr naszych czasów. On stoi też na straży nauki Kościoła, dogmatów, wskazuje nam drogę. Tak jak Piotr mówił swoim uczniom, ale apostołom pozostałym, Paweł z mieczem Słowa Bożego. To Słowo Boże nam wciąż towarzyszy każdego dnia. I my, mówiąc, już nie chodzi o to, że są nasi patronowie, ale Kościół ma w sobie tego ducha Piotra i ma ducha Pawła. I ten duch jest obecny. My żyjemy i Słowem Bożym, i świętymi sakramentami. Często oni są też razem przedstawiane na ikonach. Piotr i Paweł, dwa filary Kościoła. I my też mamy być takimi filarami dla naszych tych kościołów, czy w Gorzowie, czy w Witnicy, czy w Poznaniu, czy w Gdańsku, gdziekolwiek. Ludzie potrzebują też odkryć sobie tego ducha Piotra, wyznania wiary i potrzebują odkryć też ducha w sobie świętego Pawła, żeby doświadczyć tej przemiany, nawrócenia i iść do ludzi i głosić Chrystusa.
I takie to, co możemy jeszcze wynieść, myślę, z tej uroczystości, to, bo często się pytamy, jaka jest nasza modlitwa, jak wygląda czytanie Słowa Bożego, na ile już mamy wiedzę o Bogu, o Piśmie Świętym i tak dalej, jak rozwijamy różne dary, talenty, możliwości, ale dzisiaj trzeba się zapytać, kim jest dla mnie Jezus Chrystus. Niezależnie jaką drogą się idzie, jakim powołaniem, czy w rodzinie, czy w zakonie, czy w kapłaństwie, czy w szkole, czy w fabryce jakiejś, kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? To jest podstawowe powołanie. Mieć tu przyjaźń z Chrystusem, Jego uczynić jako kimś najważniejszym, jako osobistego Mesjasza, Zbawiciela, jako Pana, jako najwyższy skarb, najwyższą wartość. Tego nas uczy święty Piotr i święty Paweł. Więc zapytajmy się dzisiaj nie tylko o jakieś różne szczegóły w naszym życiu religijnym, co możemy poprawić, ale o to, co jest kluczowe. Kim jest Jezus Chrystus? Może go trzeba uczynić kimś na ważniejszym <laughs> miejscu w naszym życiu. Może dać mu więcej przestrzeni. Niech Jezus będzie siłą dla każdego chrześcijanina.
I z tym zostawiamy wszystkich tych, którzy nas oglądają, pytaniem kluczowym wynikającym ze Słowa Bożego. Kim jest dla ciebie Jezus Chrystus? Mówi to ksiądz Paweł i
ksiądz Piotr.
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy.